Dzień dobry, z tej strony Wojciech Winnicki. Czy ja rozmawiam z panem Władysławem Piszczkiem? Nie pomyliłem nazwiska. Dzień dobry. Pan jest przewodniczącym Rady Gminy w Białce Tatrzańskiej, tak?
Bukowina zawsze.
Bukowina, tak. A wie pan co, przepraszam, że zajmuję czas, ale mogę chwilkę z panem porozmawiać? To już powiem, o co chodzi. Wie pan co, ja jestem przedstawicielem firmy Cobra Yacht z Radomska i nie ukrywam, że przez znajomego, o którym nie chciałbym teraz jeszcze mówić, <laughs> trafiłem do pana, bo już mówię, o co chodzi. Mamy trochę środków, które chcemy zainwestować. Wiadomo, jak to jest w firmie. Pieniądze jak leżą, to nie pracują i pomyśleliśmy o dywersyfikacji źródeł i budowie jakiegoś obiektu turystycznego w Białce Tatrzańskiej. A słyszałem, że pan potrafi wiele w tym temacie pomóc, jeśli chodzi o ziemię zwyczajnie pod taką inwestycję. Dobrze trafiłem?
No może i dobrze pan trafił. <laughs> Ja to nadal bardziej jako sołtys Białki, wie pan, dlatego.
<laughs> Wie pan co, jako sołtys.
Ale no, jako sołtys Białki, dlatego, bo ja z tymi sprawami robię coś na Kotelnicy, jestem wiceprezesem i ja tu to dużo działek kupuję dla firmy, nie? Tak, no bo jak wyciągi mamy, nie?
To znaczy, jak to dla firmy?
Ale
Nie rozumiem. Pan prowadzi firmę?
no bo ja jestem prezesem Rady Gminy i radnym i sołtysem Białki. A oprócz tego jestem wiceprezesem Ośrodka Narciarskiego Kotelnica. Zna pan Ośrodek Narciarskiego Kotelnica Białczańska?
Znaczy ja...
Wyciąg zna pan?
Nie, bo ja jeśli chodzi o zimowe sporty, to tyle co oglądam skoki, nie jeżdżę na nartach.
No ja jestem tutaj do takich spraw, to mam kontakty z ludźmi, później dzierżawy, wykup działek, to ja z tym tematem siedzę i dlatego może tak tego.
No to super, świetnie, to chyba dobrze trafiłem. Czyli rozumiem, że pan ma takie działki ewentualnie, bo nas interesuje taka działka,
No to chyba, żeby jakaś usługówka, to, no to trzeba coś takiego, wie pan, no coś no, porządnego.
no coś porządnego. No nas interesuje taki teren, powiedzmy, no na początek pewnie jakieś 1000 do 3000 metrów. Miałby pan coś takiego? W dobrym miejscu?
Bo wie pan, no musiałby zastanowić się, bo raz jest, raz nie ma, no. Tylko pan musi wiedzieć, że te działki, działce gdzieś tam niedaleko centrum czy koło wyciągów to są bardzo drogie.
Co to znaczy bardzo drogie? O jakich pieniądzach mówimy?
No 100 tysięcy, na przykład 100 tysięcy za ar, 80 tysięcy za ar, no, za 10-arową działkę wszystkich są parametry są, to można wybudować, że dostanie się pozwolenie, warunki i tak dalej, no to milion złotych.
No właśnie, bo oto
To trzeba dodać milion złotych, 80 tysięcy.
1 000 000 złotych. No ale to wie pan, że to są inwestycje, które się mają swoją stopę zwrotu, więc warto takie pieniądze czasami wyłożyć.
No. No to tutaj ludzie pokupowali tam i deweloperzy też są, ale to się tego nie cofnie, jak to się mówi.
No my mhm.
My myślimy o...
No ale na to jest takiej, no nie no.
No dobra, panie Władysławie, my myślimy o apartamentowcu, wiadomo, o czymś takim z kilkoma gwiazdkami. Niech mi pan powie, bo myślę, że po świętach byśmy chcieli przyjechać i coś zobaczyć. Miałby pan dla nas jakieś propozycje?
No może, no to złączcie się tam po niedzieli, jak to się mówi po świętach, dobra? To może coś
No, rozumiem, że pan ma tego typu działki i coś nam pokaże.
no to dobra, pana, no coś jest, no nie mówię, że nie mam, ale jest tak, no trzeba i to tak porównać te, to powiem pan.
No rozumiem, zobaczyć.
Nie powiem nie, tylko nie powiem taki, że już wchodzimy, to nie ma problemu, nie? Tylko chodzi o taką sprawę, że no, co można wybudować na tym i tak dalej. Chyba to
No a właśnie, bo o to też chciałem zapytać. Jak tam jest? U was jest miejscowy plan zagospodarowania, czyli to WZ-ka?
nie ma. Czyli robimy plany, albo nie ma planu, no to wtedy WZ-ką się idzie. I no, że wiadomo, WZ czasem jest lepsza jak plan, ale jest taka sprawa, że czy w tym miejscu coś takiego, no wie pan.
No rozumiem. A czy pan może pomóc w tej sytuacji? Bo słyszałem, że pan jest człowiek, który ma tak serce na dłoni i potrafi sprawami pokierować.
No ja wie pan, no ja mogę pomóc, no jak tylko co się da, to się pomoże jak najbardziej, bo jestem w temacie, no bo wiadomo, jak człowiek jest tym, no to wtedy z ludźmi porozmawiać i tak dalej, i tak dalej, nie?
No dobra, a jakbyśmy chcieli w miarę szybko, bo no nie ukrywam też, że no, zależy nam na tym, żeby tam i kosztów porobić i tak dalej, wiadomo jak to jest, to jak szybko byłby pan w stanie taką działkę, gdybyśmy się na coś zdecydowali i tą WZ-kę załatwić ewentualnie?
No jest.
Jaki to jest termin?
No wie pan, no to no WZ-ka, no to wie pan, no WZ-ka to tak, jak jest dobrze, wszystko dobrze, no to bo 3 miesiące, no, 3 miesiące, to może więcej zależy.
Mhm.
No a później schody są w starostwie u nas na razie, nie?
Mhm. A co to? A.
Naczelnik poszedł, nikt nie chce nic podpisywać na razie. Starosta mówi nie, po wyborach co będzie i wszystko leży tam dużo.
O kurde.
Jest to starostwo, które najgorzej wydaje pozwolenia.
Tak?
Strasznie. A, bo no nie wiem, no nie wiem skąd się to od góry, czy skąd się jest tragedia.
A czemu?
No przecież czekałem to tylko rok, dwa, trzy nawet na pozwolenia.
O kurde, no trochę pan mnie zmartwił, no ale dobra.
No i no.
No ale to co, to rozumiem, że po świętach możemy się dzwonić, przyjedziemy i pan nam coś z tych swoich działek przedstawi, tak?
Także tak, no ja powiem panu, że mam na przykład taką działkę, ja mogę powiedzieć panu, a mam, albo nie mam i mówię panu, że ja mam, no to przyjeżdżajcie, pokażę i z głowy, nie?
No dobra, okej, czyli to niech pan się zastanowi, co pan z tych swoich działek tam może nam pokazać, a ja po świętach się odezwę i się spotkamy. Dobra?
Dobra, dobra.
Fajnie. Dzięki wielkie. Do usłyszenia, do zobaczenia.
No.